Dostojewski twierdził, że są w życiu granice, które niebezpiecznie jest przekraczać, bo później nie da się już za nich wrócić. Jestem prawie pewien, że chodziło mu o granicę polsko-brytyjską. Tam jest zupełnie inna mentalność, że ci wiesz, że ci ludzie są jacyś tacy inni, jacyś tacy, wiesz, że bardziej otwarci, że nie oceniają, że to jest w ogóle jakieś
No to stary, jedziemy.
W Anglii nigdy nie ufać żadnemu Polakowi.
Bądź miły i się uśmiechaj. Albo się nie uśmiechaj. Miałem pierwszy raz postawić nogę na angielskiej ziemi.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Emigracja XD. W sobotę i niedzielę o 22 w Comedy Central.
No więc mówię, dziś jest czwartek.
Czwartek. W Carrefourze weekend promek zaczyna się już w czwartek.
Łopatka wieprzowa bez kości 47% taniej. 9,99 za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy. Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku.
To mój Miller Mills.
Teraz nowy smak, czekolada dubajska. Spróbuj.
Wakacje. Co? Pojechałoby się? Statua? Wygody. W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz.
RRSO 9,9%. Pierwsza rata nawet za 3 miesiące.
Velobank.
Wygodniej się nie da.
Po tej reklamie będziesz pamiętać o piekarniku Haier, bo piekarnik Haier uczy się, zapamiętuje twoje nawyki i podpowiada przepisy. Tu masz napisane. To technologie AI Bionicook. Zapamiętaj, Haier. Technologie, które zmieniają twoją codzienność.
Wracam, a tu rysa po długości.
Ale nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko doradziłem najlepszy pakiet z autokasko.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę. Sam lub z pomocą agenta.
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można.
Let's go.
W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
How many ways can I love you? Let me show
Tym, które nauczyły nas, jak się bawić. Najpiękniejsze życzenie z okazji Dnia Matki. Lego Botanicals. Niech miłość rozkwita na zawsze.
Poznaj pastę do zębów inną niż wszystkie. Nowy system Colgate Total jest 15 razy bardziej skuteczny w profilaktyce problemów jamy ustnej. 100% badanych zauważyło efekty już po 3 tygodniach stosowania. Przeciwdziałaj problemom, zanim się pojawią. Nowość. System Colgate Total.
Widzisz spadającą gwiazdę? Myślisz o marzeniach. Teraz możesz je spełnić z Go Dreams, nową bezpłatną usługą banku BNP Paribas, która pomaga w systematycznym odkładaniu na marzenia. Ty decydujesz, ile i w jaki sposób odkładasz. Na elektryczną kolejkę? Zakup pierścionka zaręczynowego. Pierwszy motocross. Co więcej, środki zgromadzone w Go Dreams mają oprocentowanie promocyjne do 8% w skali roku. Tak działa bank dobrych decyzji. A ty o czym marzysz?
Tu naprawdę jest tanio!
Do 10 maja moc rabatów z aplikacją Bricomarché więcej za mniej. Czwarty produkt 30% taniej lub piąty taniej aż o 50%. Bricomarché. Nasze ceny rządzą.
Każdy ma swoje grzeszki. Jedni takie mega. Inni takie tyci. Każdy ma swoje grzeszki. Grześki. A jakie są twoje?
Są tacy, którym wystarczy, że działa. I tacy, którzy muszą zrozumieć, jak to działa.
Dla jednych szalona, dla innych genialna. Dla ING przedsiębiorczyni.
Dlatego na starcie zawsze pomaga Ci księgowy i ekspert na wideo. ING, twój asystent w zakładaniu firmy.
Tak to już jest, gdy opłaca się bezpiecznie jeździć. A opłaca się, bo w Link 4 dobrzy kierowcy dostają tysiące nagród. Jesteś dobrym kierowcą? Dołącz do Link 4.
RTV Euro AGD. Wymień sprzęt na nowy i kupuj w lekkich ratkach. Teraz nawet do 50 rat 0%. Smartfon Samsung niecałe 36 zł miesięcznie. Lodówka Bosch niecałe 52 zł miesięcznie. I do września nie płacisz w sklepach i na euro.com.pl.
Nadmierna potliwość? 3 kroki i wygrywasz z potem. Raz. Wieczorem nałóż Perspirex. 2. Rano zmyj i czuj się świeżo aż do 5 dni. 3. Po 5 dniach powtórz aplikację. Perspirex. Podziękujesz potem. Satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy.
Uważaj na te czerwone flagi, kupując używane auto. Jeśli sprzedawca nie podaje numeru VIN w ogłoszeniu lub unika rozmowy o przebiegu auta, to może coś ukrywać. Lepiej sprawdź historię na carvertical.pl.
Pokaż mi raport! Car Vertical!
Stwórz dom jak ze snów z Dulux Ambiance Ceramic. Odkryj niezwykłą moc farby ceramicznej. Niech przestrzeń rozkwita głębią kolorów i zachwyca długotrwałym efektem. Twój wymarzony dom dzięki Dulux Ambiance Ceramic.
A co jeśli wybiegnie nam na drogę? Sarna, łoś, dzik.
Dzik?
Dzik!
Naprawę mam w pakiecie w PZU.
A meteoryt?
Raczej też mam w pakiecie.
Z PZU Auto zyskujesz szeroki zakres ochrony i asystans w pakiecie.
Turek świętuje urodziny. Wygraj 150 tysięcy na nową kuchnię. Turek, wszystkiego najlepszego na kanapkę.
Simple znaczy najtańsze. Na przykład mleko UHT marki Simple w promocji 3 + 3 gratis, złoty 90 za sztukę przy zakupie 6 z aplikacją, kartą seniora lub zarejestrowaną kartą Payback. Dostępne tylko w Carrefourze. Po prostu Simple.
Dzień dobry. Rozmawiamy o rozmaitych sprawach!
Smak kawin.
Ja po amerykańsku też.
No dobrze, to pogadamy.
Wczuj się trochę, Rafa.
Jest pełna szczęka i wszystkie zęby idealnie, ładnie się składające, wtedy naprawdę mega czysto mówimy.
Cheat day. Excuse me? Neighbor, przypilnujesz mi dżdżownicę?
Brytole nie wiedzą, co się dzieje, nie?
Das ist ein Skandal! Jak w Ikei się poczułem.
Ale jak wy tu macie światowo w ogóle.
Pacześ Show. W sobotę i niedzielę późnym wieczorem w Comedy Central. Czas na zabawę z przyjaciółmi.
Ale wchodzę, rozdawaj. Na wyjazdach trzeba grać, takie jest prawo. Wchodzę. Wchodzę. Niech ktoś wybierze.
Zwycięzca bierze wszystko.
Zgoda. Można jeść jedną ręką. Nie chcę grać.
Przyjaciele. Od poniedziałku do piątku o 17 w Comedy Central.